Cześć, hej, witajcie, ja nazywam się Jacek, w internecie znany jako JackQuack i mam ze sobą HTC Vive Pre, który nie różni się dużo od wersji konsumenckiej, tylko jakimiś drobnymi duperelkami, natomiast jestem w stanie wreszcie go zobaczyć, dokładnie sobie przyjrzeć, nie tylko przetestować, tak jak miałem okazję to zrobić na Intel Extreme Masters, tylko zobaczyć faktycznie, jak jest zbudowany, a że dosłownie gdzieś tak z 2-3 godziny temu miałem okazję testować też Oculusa konsumenckiego, no to mam jakieś porównanie w tym świecie Big VR w końcu i gdzieś tam mogę być kompetentny i wydawać osądy. Także jeżeli chodzi o taki feeling pierwszy faktycznie HTC-ka, no to jest on zupełnie, zupełnie inny. On przypomina takie właśnie development kity Oculusa. Tak jak Oculus jest taki bardzo, bardzo elegancki, tutaj ma to takie futerko, taki zamszyk, który jest jakby takim materiałem gdzieś bardziej ekskluzywnym, taki się wydaje bardziej prezentacyjny. Tak HTC wygląda jak taki typowy właśnie gamingowy sprzęt, który gdzieś tam ukartował sobie Oculus wcześniej tymi development kitami. No jest to znacznie większy ekran, tutaj jakby ta powierzchnia jest większa, bardziej taka bufiasta niż przy Oculusie CV1. Ma też takie te charakterystyczne wypustki, więc jeżeli chodzi o tracking, to tutaj mamy zamontowane diody światłoczułe, natomiast lighthouse'y, które zaraz pokażę, gdzie są, one są dwa na przeciwległych rogach gdzieś tam przestrzeni, w której gramy, emitują ciągle światło w pionie i w poziomie i te diody światłoczułe gdzieś tam zbierają ten input i w taki sposób są w stanie strakować nas w przestrzeni. Tutaj mamy też kamerkę, która pozwala nam dojrzeć jakieś elementy w mieszkaniu, które gdzieś tam możemy na nie nachodzić lub coś takiego. Jest to taki system, który generalnie ustrzega nas przed tym, co widzieliście dotychczas gdzieś tam na moich streamach czy filmikach, gdzie wielokrotnie wpadałem w biurko albo w ścianę, bo po prostu jej nie widziałem. Tutaj natomiast faktycznie zarówno w samej grze, jak i są odpowiednie zabezpieczenia, które nie pozwalają nam gdzieś tam wyjść poza taki bezpieczny obszar, jak i ta kamerka pozwala nam zobaczyć ewentualnie jakiś mebel, który gdzieś tam stoi przeciwko nam i może sprawić, że gdzieś upadniemy i nam się stanie po prostu krzywda. O ile w Oculusie wychodzi taki jeden kabel z góry, który gdzieś później jest jako faktycznie cały czas jeden kabel aż do końca, tak tutaj mamy, tak jak też w starych development kitach od Oculusa, osobne kable. To się da chyba otworzyć, nie? Tak, także tutaj generalnie to można otworzyć, można się dostać do tych kabli, można je powymieniać. One natomiast tutaj się schodzą w taki trójkabel, jakby gdzie on jest zgrzany, te elementy, ta taka izolacja plastikowa i to gdzieś tam sobie idzie do takiej przekaźnikowej kostki, którą gdzieś tam później na przebitkach na pewno zobaczycie. CV1 generalnie Oculus ma tutaj taki plastik, gdzie to wszystko tak stoi w miejscu i nie jest gumowe, tylko tam niektóre elementy są gumowe. Tutaj natomiast znów jest takie bardziej tradycyjne podejście, gdzie są to generalnie wszędzie gumy regulowane. Tutaj są takie fajne zaczepy, które bardzo fajnie chodzą w jedną, w drugą. Tutaj też jest ukryta regulacja, która jest ponoć tajemna i nikt o niej nie wie i pozwala regulować ostrość soczewek. Tutaj kabel przechodzi górą, nie tak jak bokiem w Oculusie.
A poza tym nie ma dużej różnicy. No, znaczy jakby generalnie faktycznie nie ma tych słuchawek, które można znaleźć w konsumenckim Oculusie, natomiast mamy wyjście słuchawkowe, gdzie możemy sobie podpiąć nasz dowolny jakiś headset słuchawkowy i bez problemu rozkoszować się dźwiękiem, jaki sobie gdzieś tam wybierzemy jakościowo. Jeżeli chodzi o regulację IPD, czyli dystansu pomiędzy oczyma, jakby dystansem soczewek, no to tutaj mamy taką regulację, którą sobie po prostu obkręcamy i wtedy te soczewki sobie delikatnie chodzą, rozchodzą się i schodzą razem. Jeżeli chodzi o gąbki, to one są trochę inne niż w Oculusie, jakby z innych materiałów, nie są takie twarde, natomiast są grubsze zdecydowanie. W CV1 to jest taki właściwie cienki paseczek, który mimo wszystko był komfortowy. Tutaj komfort też jest, to zresztą zaraz gdzieś tam zobaczymy na jakimś gameplayu. Natomiast pod względem wygody, no jakby designowo wyglądają inaczej, natomiast pod względem wygody sprawdzają się tak samo. W Oculusie nie było żadnych takich elementów, które by zasłaniały nos. Tutaj natomiast mamy takie klapeczki, które gdzieś tam przylegają nam delikatnie do nosa, co pozwala totalnie gdzieś tam wygasić jakiekolwiek światło dopływające z zewnątrz, nie tak jak w Oculusie CV1, gdzie delikatnie dostawało się światło przez otwór nosowy. Więc tak właśnie wygląda lighthouse. Takich lighthouse'ów dostajemy dwa w zestawie i do tego dostajemy również taki zestaw montażowy, który pozwoli nam to gdzieś przymontować do ściany albo do jakiejś powierzchni płaskiej. Nie mamy natomiast statywów. Jeżeli chcielibyśmy sobie umieścić statywy z tymi lighthouse'ami, potem gdzieś przenosić, chować, no to niestety takie statywy musimy sobie dokupić we własnym zakresie. Taki lighthouse generalnie emituje światło w pionie w poziomie, tak latając, skanując pomieszczenie. Więc generalnie usłyszałem taką ciekawostkę od chłopaków z VR Visio, że kiedy te lighthouse'y działają, to wszystkie takie rzeczy, które gdzieś działają na piloty, na światło podczerwone, to totalnie szaleją i nie dostają odpowiedniego inputu. Oni mają problem na przykład z klimatyzacjami u siebie w biurze. Także tak to wygląda. No i to tak naprawdę wszystko. No jeszcze jest jedna ważna rzecz, której oczywiście nie pokazaliśmy, ale już pokazujemy, już nadrabiamy. Oczywiście dostajemy takie dwa kontrolery, które również są trakowane w przestrzeni. Są takie jak takie wygodne piloty. Tutaj ta część, to kółko jest tutaj takie, że możemy naciskać gdzieś w dowolnym miejscu i rozpozna jakby kontroler input, w którym miejscu jakby trzymamy ten palec. Tutaj mamy też diody światłoczułe, które gdzieś tam zbierają te dane z lighthouse'ów i są w stanie stwierdzić, gdzie te kontrolery są położone w przestrzeni. No i tutaj mamy taki spust bardzo wygodny, takiej samej jakby jakości jak gdzieś w tych kontrolerach typu Xbox One czy PlayStation 4. Widziałem też Oculusa Touch, który gdzieś tam premierę będzie miał dopiero dużo, dużo później.
I ten kontroler od HTC Vive jest większy, ale też zarazem znacznie bardziej wygodny. Po prostu trzyma się go bardzo intuicyjnie. Natomiast ja jak chwyciłem ten kontroler od Oculus Toucha, to nie wiedziałem do końca, jak go chwycić, nie wiedziałem do końca, co wciskać. Tutaj jest mało przycisków, natomiast no, ten przycisk tutaj jest taki bardzo wielofunkcyjny, bo on właściwie jest takim pseudo touchpadem, który czai mniej więcej, gdzie ten nasz palec się znajduje. Natomiast ten spust jest też bardzo intuicyjny, także takie dwa kontrolery, które są trakowane w przestrzeni, to bardzo fajny dodatek. I taki cały zestaw składa się gdzieś na tak naprawdę w tej chwili najbardziej zaawansowany headset VR wraz z kontrolerami, wraz z trackingiem. No i myślę, że teraz przejdziemy do rozgrywki, gdzie ocenię, jak te soczewki Fresnela, które są również w Oculusie, sprawują się w HTC-ku. I ogólnie jak wygląda sprawa z Field of View i z trackingiem w przestrzeni, i z tym head trackingiem, i jak wyglądają te aplikacje, czy one są grywalne, czy nie. No i wydam jakiś taki pierwotny werdykt, aczkolwiek to jest taka recenzja na gorąco i tak naprawdę, żeby gdzieś wydać taki finalny, porządny werdykt, no to trzeba by tego poużywać znacznie dłużej. No to faktycznie znajdujemy się w tej chwili w VR-ze. Ja tutaj założyłem HTC Vive i pierwsze i coś się, czemu się rozten? Aha, dobra. Strasznie generalnie jak delikatnie przesuwam tego Vive'a, to coś tutaj się dekalibruje. To dobrze czy źle?
Zasłoniłeś czujniki, wiesz?
Aha, i on wtedy wariuje, tak?
Bo zasłoniłeś całą dłonią, zasłoniłeś te kratery.
Pół Vive'a. <laughs> Aha, dobra, nie, to bardzo, to też jest ważne generalnie, że można w taki sposób dosyć łatwo tego Vive'a gdzieś tam oszukać, także generalnie lepiej się go nie dotykać, tylko faktycznie samymi kontrolerami. No kurczę, to trakowanie w przestrzeni to jest w ogóle coś magicznego. Ja mogę sobie we wszystkie strony gdzieś tam tymi pistoletami tutaj celować. Natomiast jeżeli chodzi o same soczewki, to są też fresnelowskie soczewki, takie same jak są jakby technologią tworzenia jak w Oculusie. Natomiast ten field of view jest troszkę większy. Nie jakoś super znacznie, to nie jest takie coś, że po prostu momentalnie tutaj, jeżeli chodzi o jakość wizuali, to wybieramy HTC Vive, ale no jakby cały taki experience na samym początku, gdzie tutaj możemy sobie machać tymi kontrolerami w przestrzeni, możemy się przejść, o ile się gdzieś nie przewrócimy o kable, no to to jest coś niesamowitego. Także ja teraz sobie próbuję postrzelać, ja już miałem okazję grać w tą grę, ona jest bardzo fajna. Oczywiście te kontrolery, one mają dodatkowo takie wibracje, co bardzo fajnie gdzieś tam wpływa na rozgrywkę. Dodatkowo też oczywiście moglibyśmy korzystać z słuchawek. Nie ma tutaj, tak jak w Oculusie, jak już wspominałem wcześniej, wbudowanych słuchawek, no ale to nie szkodzi, jeżeli mamy jakiś taki fajny, a tutaj powinienem użyć tarczy, fajny zestaw headset słuchawek zewnętrznych, no to praktycznie możemy uzyskać efekt bardzo podobny. Chociaż tutaj no, na plus Oculusa, bo gdzieś jakby w cenie otrzymujemy bardzo fajne słuchawki, ale nie otrzymujemy tego, więc jakby jeżeli mam być szczery, to tutaj no, jakby nie ma w ogóle konkurencji. Oculus nie ma startu pod względem takiego usability, gdzie można się pobawić i pograć faktycznie, bo tam jak wam pokazywałem te gry na tamtym materiale, no to to jedyne gry, które gdzieś tam były, no już zdążyłem zginąć, bo jak gram, to się nigdy nie skupiam, Tamte gry były takie, że no mogłem sobie tym padem właściwie tylko się teleportować między miejscami, to nawet nie wskazując dane miejsce, tylko gdzieś patrząc po prostu. I to było gdzieś tam, albo nawet padem, jakby analogiem przesuwając, no a tutaj możemy robić rzeczy, które gdzieś tam, jeżeli ktoś nie miał wcześniej kontaktu z VR, albo nawet miał, są wręcz nie do pomyślenia. Także spróbujemy sobie zagrać jeszcze raz. Aha, to tylko muszę wpisać jakieś literki, to coś tutaj wpiszemy. To nie są moje inicjały, ale nieważne. Możemy jeszcze, no ten tracking tutaj to jest bardzo, bardzo płynny. Fajne jest to, że można gdzieś tam schylać, dodżować, tam unikać tych strzałów, także to jest coś niesamowitego. Także pod względem jakby i jakości obrazu, i tego, w jaki sposób w tej chwili możemy grać w te gry, to jest coś naprawdę niesamowitego. Fakt faktem, cały czas jestem ciekaw, jak rozwiążą to twórcy przy jakichś większych RPG-ach, gdzie mamy większe przestrzenie. No bo wiecie, jak to wygląda u mnie w materiałach. Jak ja gram w jakąś grę, którą przystosowuję gdzieś tam pod VR, to faktycznie po prostu piszę skrypty pod Wiimoty i sobie tak trup tam w miejscu. Tutaj też byśmy mogli najprawdopodobniej to zrobić bez problemu. A przy okazji mielibyśmy w jakimś tam stopniu ten positional tracking w konkretnej przestrzeni, także to na pewno gdzieś tam jest na spory plus. Także ja jestem zachwycony. Jeżeli miałbym wydać dodatkowe $100, to zdecydowanie bym je wydał, bo no tak jak wcześniej rozmawiałem tutaj właśnie z ekipą VR Visio, zdecydowanie lepiej jest gdzieś tam wydać więcej na ten VR, bo VR po prostu musi kosztować. To nie jest tak, jeżeli telefony kosztują po 3000 zł, to nikt się nie dziwi, a jak VR tyle kosztuje, to już zaraz podnosi się płacz i zgrzytanie zębami, czy taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Powinniśmy się po prostu przygotować, że kosztuje to tak jak konsola i wydaje się raz na jakiś czas, bo tak naprawdę jak sobie teraz zakupimy taki zestaw nawet za 6 czy nawet za 10 tysięcy, czyli komputer plus gdzieś tam VR, to mamy tak naprawdę jakąś taką fajną rozrywkę, gdzie teraz deweloperzy będą się przyzwyczajać do tego, jak z tego korzystać przez najbliższe 2-3 lata, gdzie przecież konsole no nawet tyle ledwo wytrwały, bo już teraz mamy PlayStation 4K i prawdopodobnie Microsoft też będzie się bawił w jakieś silniejsze konsole, także konsole nie domagają, a VR jest taką rzeczą, którą gdzieś tam myślę, że przez najbliższe lata ludzie będą się dopiero przyzwyczajać do developmentu i będziemy widzieć dynamiczny rozwój. Także moje testy tutaj, takie podstawowe Vive'a, no są mega, mega pozytywne. Trochę boli to, że gdzieś tam faktycznie nie jest on taki fajny i stylowy jak Oculus Rift, ale jest taki fajny, znaczy jakby ma taki feeling gamingowy. Ja czuję, że to jest taki sprzęt dla gamerów, który gdzieś tam nie musi być pokazywany jako taki super, hiper ładny i ekskluzywny. On po prostu ma działać, a działa zdecydowanie lepiej niż to, co pokazał mi na razie Oculus. Mam nadzieję, że Gdzieś tam zrodzi się większa konkurencja, kiedy Oculus wypuści te swoje Oculus Touch i to będzie działać trochę lepiej i będzie ta druga kamerka pozycjonująca w Oculusie, która gdzieś tam zapewni podobne doświadczenia, ale na chwilę obecną, jeżeli miałbym pakować coś pieniądze, takie duże pieniądze w duży VR, no to tylko i wyłącznie w HTC Vive. Także to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wpadajcie na mój kanał, jeżeli tam gdzieś widzicie ten materiał gdzie indziej niż na moim kanale. Subskrybujcie go, jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów. No i koniecznie wpadajcie na gdzieś tam stronę czy jakieś linki, które są w opisie do chłopaków z VR Visio, którzy tworzą aplikacje na VR i generalnie są entuzjastami, a takich ludzi cenimy sobie najbardziej. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie.